Ktoś się dzisiaj spóźnił. A klient czeka. Pan się naoglądał filmów na YouTubie. Kolega z pracy mu pokazał, więcej nie było potrzeba. A jak się jeszcze okazało, że żona właściciela ma na imię Marlenka, to to już nie przypadek. Trzeba było zrobić soft. Ale ładny kolor. Kiwi, czy ty wiesz, że żona pana właściciela ma na imię Marlenka?
To pewnie yy, dlatego.
To nie przypadek.
Nie, to nie ma przypadków. W ogóle nie ma przypadków. W życiu w ogóle nie ma żadnych przypadków, a tym bardziej to już w ogóle.
Także musisz zrobić co najmniej tyle co Marlence, bo pani Marlena nie będzie zadowolona.
Eee. A temat jest trudny.
No właśnie, czym to się różni? Bo to nie jest dokładnie to samo.
No i patrz, nie wiadomo, który, jak ja mówiłem, którymi, którymi drogami podążają myśli konstruktorów. Samochód jest yy, jeden sześć diesel, a, a sterownik zupełnie inny.
Czyli niby to samo. Z czemu?
Delphi, D C M sześć dwa.
O kurde. To chyba utrudnienie, co?
Zobaczymy.
Dobra. Czyli co, uda się po O B D tutaj, tak? Tak samo jak poprzednio.
No bo to grupa Volkswagena. Nad tym wszyscy walczą.
Mhm.
I zobacz, jaka to piękna sytuacja. Przyjrzyj się pan sprawie. Robisz identyfikację.
Tak?
Wykrywa sterownik. I co ci pisze? Że oryginał, yy, oryginalny plik dostępny jest na serwerze. No i każesz go wyczytać. No i to wirtual, czyli, czyli po, po, pobór z serwera.
No tak jak wtedy.
Tu możesz go sobie opisać.
Mhm.
Nie wiem, jak on tam ma. Tak, żeby on się kiedyś nie zagubił na przyszłość. P O. P O.
Mhm.
Yy, pięć N U zero jeden. pięć N U zero jeden. I co? I zapisz. Zobacz, ile to pobór, z, tylko tyle, jak masz szybki internet, tylko cię tutaj e, ogranicza i już masz za chwilę pobrany plik.
Ogranicza prędkość internetu.
Bez żadnego.
Co ty gadasz?
No, a, widzia, a, a widziałeś yy, samochody nielubiane, no to niestety.
No, trwa, swoje trwało.
Robisz i swoje otworzyć, przylutować, a tak wiesz.
No.
Takie to panie życie.
Dobra, to czekamy na efekty.
Zobaczymy zaraz, no.
Jakiś jeszcze masz tu pomysł, żeby coś pokazać.
Nie, to żaden pomysł. Yy, wiesz co, tak w ramach tutaj prowadzenia szeroko zakrojonej, znaczy zakrojonej na szeroką skalę akcji yy, edukacyjnej, to pokażę, bo ta firma, która dostarcza mi oprogramowanie i, i, i mam od nich programator, od niedawna udostępniła mi tam chwilę testy, a teraz jest yy, datalogger do, do większości samochodów.
Co to jest?
A w czasie hamowania zbiera wszystkie, wszystkie, wszystkie parametry, które Cię interesują.
O.
Dawkę paliwa, zadane, odebrane, wykonane. Zaraz Ci pokażę, chodź, wsiądźmy, zobaczymy.
To jak bez tego żyć, jak nie ma się takiego datalogera?
Yy, wiesz co, no to wtedy trzeba, bierzesz sobie telefon ten z tym, z tym, z tym, tym na kolana i sobie testujesz.
A.
A patrz, pokażę ci. Czekaj, ja nie umiem jak zwykle.
Zwróć uwagę, masz podłączony pod O B D i to w dość szybkiej komunikacji sobie.
Tak jest. Czyli ta częstotliwość tych ramek.
Zobacz.
Aha.
I zobacz, masz tak, przepływ, pedał gazu, yy, wtrysk w, w mikrosekundach, wdawka.
Mhm. To jest do wszystkich aut.
Yy, to nie jest dawka, przepraszam, to jest przepływ, mass, mass airflow, lambda, prędkość silnika. Ja zaraz ci pokażę, bo to yy, świetnie oddaje na przykład do łado-, yy, ciśnienie do ładowania i na przykład widać, jakie zostało zadane, jakie odebrane, zobacz, nasza ulubiona temperatura w kulerze.
Aha. Mhm. O Boże.
Ale nie, nie, to nie, bo stał, wygrzał się i wiesz, no to, to dajmy, dajmy mu, dajmy mu chwilę.
Auto stało. Przepływ powietrza jakiś musi być, no.
I tak, możesz sobie obserwować na żywo tutaj,
Aha. I nagrywać pewnie.
jak widzisz. A później możesz sobie zrobić rekord, ale to za chwilę.
A.
Patrz, to, to i, tak, i tak musimy zrobić pomiar na R. Ratunkowy.
Tak jest.
Rafinowany.
Eee, czekaj, referencyjny.
Referencyjny, o.
Dobrze.
I ten, yy, to ci to przekażę.
Dobra.
Będziesz tutaj...
Widzisz dobrze?
Yy, nie. <laughs> Nie, no dobrze, wszystko dobrze. Poczekaj, czy ja mam... Yy...
Czy ty wszystko masz, żeby schować? Klawiatura jest na pewno za daleko.
Zawsze tak, tam jest, patrz, widzę ją. Yy... Jest taka ciekawostka, ciekawa ciekawostka, której właśnie nie rozumiem, że, że te sterowniki, yy, właśnie grupa Volkswagena tak przechodzi sobie co kilka lat ze sterowników Boscha na jakieś inne, na, na Delphi, na Siemensy i, i później znowu.
Może, może żeby zrobić na złość tobie.
Nie, no właśnie, jakie, jaka to złość, skoro, skoro to... Mm, żadna to złość. Poczekaj, byśmy to wiedzieli, jak to wyłączyć. To się wchodziło, włączało się radio, wciskało się car.
A, tak. Ale on się poddawał zaraz.
Ale to już nie będziemy go dręczyć. Eee, czekaj, znowu zrobiłem źle. Eee, K, ustawienia. Włączony, wyłączony. Widziałeś?
O!
Stary skodziarz ze mnie, co?
Jak ożył.
A to jeszcze źle. Eee, tak, eee, i sobie tam eee, jedziemy referencyjnie. To tam się różne rzeczy piękne mierzą.
Aha.
Możemy sobie to obserwować, co tam się, co, co sobie tylko tam życzymy. Patrz, tu jest nawet y, engine torque, on wylicza jaki, jak, jaki jest moment obrotowy na wale.
Aha.
Patrz, dodaje gazu, on tam pokazuje więcej, mniej. A teraz ci już pokażę, jakie tu są w ogóle ciekawe tematy. Standardowo trzy tysiące obrotów, to tutaj żadnych zmian nie będzie.
Czyli kalibracja hamowni.
Tak też. Diesle zawsze mocniej się nastawia.
Ile dałeś?
cztery tysiące, yy, bo pomiar trwa krócej, a diesle właśnie lubią, lubią mieć duże obciążenie, żeby do, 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 dobrze odwzorować tą krzywą momentu. A benzyny się grzeją, więc lepiej tych benzyn tak nie grzać.
Aha.
Wiesz, bo ona i tak y, ma problem zawsze, te, zawsze z, te, z temperaturą. A dieslom aż tak na tej temperaturze bardzo nie zależy.
Aha.
I patrz, robimy sobie tutaj, jak chcemy nagrać tego, tego.
Rekord.
Już to mamy gotowe do pomiaru, to, także tu nagrywamy tę piosenkę. Tu schodzimy z obrotami tam do naszego, do naszego minimum.
I dzida.
Jak dobrze, że to jest manual.
Tak, tak, to jest, to jest zdecydowanie wygodniej.
O.
Loga możemy zatrzymać, bo już nie zależy nam na nim. To teraz nas, na, nas pyta, jak chcemy to nazwać, nie? No to to będzie na przykład Skoda. No i tam powiedzmy dwie literki z y, tablicy P O. I teraz tak, y, wysyła się to. Mamy tutaj swoje logi, które żeśmy sobie, które sobie mamy. I otwieramy. I to jest nasz log.
Aha.
Yy, yy, zwróć pewną, zwrócę się uwagę na pewną rzecz.
Możesz wszystko przeanalizować.
Yy, patrz, tu jest tak. Yy, tu możemy sobie otworzyć, co tam, yy, co chcemy. Yy, pyta nas, yy, które nas wartości interesują. I patrz, zwróć uwagę taką rzecz. E, yy, engine torque. Tego nie chcemy, throttle valve position, bo chcę, chcę, chcę to omówić, więc te wszystkie powyłączam.
Mhm.
Yy, różowy to jest engine torque. Kolor. Widzisz, każdy, każdy wykres.
Czyli moment obrotowy silnika.
Ka tak, yy, każdy wykres yy, ma swój kolor.
Aha.
I patrz, tu możemy sobie ten i przesunąć.
Odczytać.
Zobacz, tu żeśmy widać, gdzie, to jest gas pedal position, widzisz to czarne.
Tak, gazu dodałeś do dechy.
Czyli nadałem, dodałem gazu do dechy i ten samochód, patrz, yy, tu, tu, yy, ale czekaj, uważaj.
Dusiłeś go.
Yy, zacząłem od, od zera procent, wcisnąłem sto, widzisz?
No.
sto procent i patrz, patrz teraz na nasz engine torque, ostatnia, ostatnia kolumna, patrz, sto, sto pięćdziesiąt, sto siedemdziesiąt, że się gdzieś tam buduje, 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 dwieście dziewięćdziesiąt pięć, osiem, dziewięć, widzisz, chodzi, że się tam zwiększa, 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 trzysta dwa, trzysta sześć, osiem, dziesięć i spada, tak?
Widzę. Widzę.
Czyli trzysta dziesięć uznajmy za wartość maksymalną, nie?
Tak jest.
Wyliczoną na wale. I zobaczmy, co nam pokaże hamownia. Jest to Skoda.
No nie da się ukryć.
Ale to bardzo dobrze, my bardzo lubimy Skody. To jest trzy, weź mi podpowiedz, żeby nie wyszedł na durnia. trzy czy cztery?
Eee, trzy.
trzy. Yy, jeden sześć T D I.
jeden, sześć. Tak jest.
Yy, ale to sobie do, dopiszmy Delphi. Del P H I, Delphi.
P H I. No, dwa P napisałeś.
O Jezu, bo ja nie umiem obsługiwać klawiatury.
Ale ze strzałek widzę, że umiesz korzystać.
Delphi. Yy, tabliczki są P O. I yy, pomiar numer jeden.
Uno.
Uno.
Zobacz, że moment praktycznie odwzorował się z tego. Odwzorował się ten, co mamy na wale, wyliczony z komputera, odwzorował się na hamowni.
Co ty gadasz?
To też taka wskazówka dla tych wszystkich, dla których hamownia zawyża.
Aha.
Ona jest skalibrowana perfekcyjnie. I przecież to jest pierwsze nasze, dotknęliśmy pierwszy raz tego samochodu, ja byłem przekonany, że tak wyjdzie.
Okej, wow. Ej. To jeszcze w ramach ciekawostki możesz nałożyć teraz ten wykres na referencyjny wykres Marlenki?
Mogę?
A tu dużo mocy wyszło.
No, słuchaj, my tu nie...
Mocny wóz.
Tak wyszła Skoda...
Aha. Czyli te grubsze to jest ta nowsza Skoda.
Tak, no ta jest, ta jest bardzo mocna, sto trzydzieści pięć konia, powinna mieć sto dziesięć, piętnaście, wiesz, dwadzieścia pięć koni więcej, no ale to jest na żywo.
Co poradzić? Live.
Jesteśmy tutaj w studio na Woronicza. Wszystko jest na żywo.
Okej. Na co teraz kolej?
Yy, no wiesz, teraz analiza loga, jeżeli kogoś to interesuje.
Okej, czyli tego tutaj.
Tak, i bo, bo, jeszcze zwrócę ci uwagę, bo ja się zachwycam tym, może jeżeli ktoś lubi motoryzację, a lubi też jakieś kwestie diagnostyki samochodowej, to zobacz, jakie to jest przepyszne urządzenie. Możesz zaznaczyć sobie, co tylko sobie życzysz, patrz. Yy, otwierasz to.
I wybierasz teraz z legendy, co chcesz widzieć, a czego nie.
Yy, patrz. Yy, tak, na przykład, wiesz, można sobie wyłączyć to, to, czego tam nie potrzebujesz. No po co ci gas pedal position, ale zawsze engine speed jest mile widziany, nie?
Aha.
Ciśnienie atmosferyczne też nam po nic. Yy, boost pressure i set point, czyli nastawione jakie jest.
Aha.
To sobie zaraz zobaczysz, jaka to jest różnica przed i po sofcie. To nas nie interesują te wartości. Zaraz ci jeszcze pokażę, co nas interesuje. Yy, no powiedzmy, że to. I patrz. Tu, jeszcze jakby ktoś nie lubił takiego loga, był bardziej do Excela przyzwyczajony. Zobacz, to wszystko masz, co, co ileś obrotów yy, masz...
Rozpisane.
Yy, yy, czekaj, bo mi się tutaj za, zaznaczyło za dużo.
Zaznaczyło. No ale rozpisane w formie tabelki.
Patrz, to, tak, że masz, co tam sobie życzysz, na przykład chcesz sobie zobaczyć, yy, obserwujesz sobie wykres, yy, tylko że w ładniejszej formie go wyświetlę, w takiej, bo to był marlenkowy, marlenkowy to jest referencyjny samochód. Ciekawe, co to ten.
<laughs> No.
A weźmy sobie, weźmy sobie tą na Delphiju naszą Skodę. O. I co nas interesuje? No weźmy już ze stła, wyrzućmy ten niepotrzebny. No i no powiedzmy, że, że nas interesuje, co tu się na przykład dzieje przy trzy tysiące czterysta obrotów, nie? No i tak, czy, czy we, znajdźmy sobie tutaj te trzy tysiące czterysta obrotów. trzy tysiące czterysta?
Tak.
Tak, trzy tysiące czterysta już za wysoko.
Do góry jeszcze trochę.
Już, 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 już trafiam.
Okej.
Yy. trzy tysiące trzysta, trzy tysiące czterysta.
No.
No i teraz mamy tak, yy, przepływ powietrza jest trzysta dziewięćdziesiąt dwa kilogramy na godzinę.
Aha.
Yy, zmierzo-, yy, na, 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 na wtrysk miligramów jest dziewięćset sześćdziesiąt cztery. Ciśnienie do ładowania półtora bara, bardzo wysokie.
Mhm.
I wtedy tork jest trzysta przecinek sześć. I to znaczy, to praktycznie w ogóle jest dokładnie z tej tabeli.
Aha. A powiedz mi, yy, ile było u Marlenki na dzień dobry?
No.
Też półtora bara?
jeden dwa. To zupełnie, wiesz, silniki prawdopodobnie są takie same, ale system sterujący zupełnie inny.
Jeden, dwa. Aha.
Wszystko jest inaczej w tym samochodzie.
Okej, czyli to tylko tak na pozór podobne. Sterowanie inne zupełnie.
Tak jest.
No dobra. Po takiej...
I jeszcze nas tutaj, jeszcze nas tu interesuje jedna, jedna wartość, która, którą, którą, bez której się tutaj softu nie stworzy.
An... No.
Hmm. Yy, tu mamy tak.
Ilość paliwa?
Indek, i, ale też nie wszystko. Set point nas nie interesuje. Duration, no advance na razie nie. Za chwilę będę to sobie analizował, bo to tylko tak, żeby pokazać, to jeśli ktoś chce to obejrzeć.
Czy ile jest tego paliwa w danych obrotach?
Mhm, tylko muszę tu przejść na górę. pięćdziesiąt, czyli on pięćdziesiąt tu, ta niebieska skala pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa i w maksymalnym tutaj, tu gdzie jest maksimum mocy, tam jest maksimum wydatku, to jest, to jest jasne.
No widzę, widzę.
I ten samochód chodzi na pięćdziesięciu czterech miligramach na, na, na wtrysk maksymalnie.
To dużo, mało, bo nie wiem. Na dieslach się nie znam.
I teraz to jest... Yy, teraz nie.
Wysilony jest ten silnik? Okej.
Teraz to jest, to, to, to jest mało. No powiedzmy, że yy, zrobimy... Yy, to jest wartość, na której, na której... Zresztą, co się robi w dieslach?
Plus dziesięć procent wszystko do góry.
Nie, to tak się kiedyś robiło. I co gorsza, to dawało efekty, ale nie tak, jakbyśmy chcieli.
E?
Słuchaj, więc tak, trochę boostu, trochę ciśnienia na, na railu, czyli na szynie paliwowej, yy, ignition advance, czyli czas wtrysku, yy, i ilość tego paliwa, ile wchodzi.
Mhm. Mhm. Aha.
I to nam wynikowo da, da jakąś moc i to za chwilę pokażemy, jak będziemy już mieć gotowy soft. Dzięki.
Dobra.
Pozwól tak, powiem Ci, zobacz. Shamowałem teraz wozik.
Okej.
Yy, no i zobacz, generalnie co, yy, tak, generalnie coś się mu wyprawia, nie?
Pod moją nieobecność. No coś go tu boli.
Yy, upada tutaj w tym miejscu. No i to powiedzmy, no załóżmy, że to jest tam no cztery tysiące, czy cztery tysiące, między cztery, ten, yy, między cztery tysiące a cztery tysiące dwieście coś tam się zadziewa.
dwieście. Aha.
I zwróć uwagę, i teraz dzięki temu logowi, logu, zobacz, mamy dokładnie to samo miejsce, zobacz, idą sobie tu obroty, na samej górze masz obroty, o tu w tym miejscu.
Mhm. Widzę, widzę.
Widzisz, idziesz, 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 idziesz trzy tysiące dziewięćset i właśnie te cztery tysiące czterdzieści cztery się zaczyna coś dziać, nie? I teraz moją y, tutaj y, misją jest znaleźć, a co ta, ten samochód tak naprawdę tutaj boli.
Aha.
I dzięki temu, zobacz, mogę sobie teraz wygodnie usiąść, nie muszę siedzieć tam w tej, na tej gorącej hamowni i tam się smażyć i, i wiesz, siłą rzeczy organizm odmawia współpracy.
W klimatyzowanym pomieszczeniu.
Tak, tak. I, i, i mogę sobie tutaj przeanalizować, gdzie tu tak naprawdę leży pies pogrzebany. Zaraz zobaczymy, po, który parametr został obcięty, żeby, żeby, żeby się... Yy, który parametr został obcięty, z czego się ten silnik wybronił i za chwilę zrobimy popraweczkę i będziemy patrzeć, czy to nam coś wniosło do sprawy.
Okej, dobra.
Także...
Krzysiu, a czy ty dokonałeś czyszczenia wycieraczki?
Ale nie jest aż taka zła.
Jeżeli nas oglądają jacyś widzowie, którzy teraz się zastanawiają nad zrobieniem softu, To trzeba pamiętać o tym, żeby przejeżdżać z pełnym bakiem. Takie podstawy, co nie?
No, chociaż poł- połówka niechby była.
Mhm.
To już by było bardzo wesoło. To no, walczymy, walczymy. <laughs> Dusimy ich.
Dusimy cały czas.
Yy, cały czas, nie, nie puszczamy. Nie, no już yy, sprawa jest yy, taka, no tam widzisz, nie, nie, jakoś się z, przy czterech tysiącach, oczywiście wóz tam nie jeździ przy czterech tysiącach. To kto zakręci do czterech tysięcy, ale jak mówiłem, yy, ja muszę mieć sto procent satysfakcji z wykonanej roboty.
No tak. Mhm.
A tym bardziej, że jest to Skoda, czyli grupa Volkswagena.
<laughs>
Czyli ktoś to zrobi lepiej, więc trzeba tak zrobić, żeby mało miało do poprawiania.
Rozumiem. Czyli zagrałaś teraz z poprawką i sprawdzasz, na jak to wyszło.
Seria jest jakoś wyjątkowo mocna w tym samochodzie. Wiesz, sto trzydzieści pięć koni, no to, a to powinna być sto...
piętnaście, dwadzieścia koni mniej.
sto dziesięć ta powinna mieć. No ale no nie mamy, ja na to nie poradzę, no ta, ta, tak, tak wiesz. Liczy się przyrost, mniejsza z wartościami. I znowu drugi pomiar. I jak pan znajdujesz to wyprowadzenie tego załamania?
Sztos! Idę to pokazać z bliska, bo jest perfekt.
No zaraz ci pokażę jeszcze dokładniej.
Wow. Jest różnica.
Można by było jeszcze zobaczyć, dlaczego tutaj, wiesz, trzeba było, to jest chyba kwestia naciśnięcia yy, gazu.
Że dół był, był trochę gorszy.
Nie, nie, ale to jest minimalna, to jest minimalnie, to trzeba było tylko sprawdzić, wiesz, być może to jest kwestia, kiedy hamulec złapał, nie? To, to, to tam drobiazg.
Aha. Czyli dół raczej jest identyczny.
Tak. Nie, bo tutaj widzisz, no, no to, to był problem z tym, z tym, yy, z tym dołkiem, wiesz, moc jest taka sama, ale nie ma dołka.
Z tym dołkiem. Dołek jest wyprowadzony. I nawet góra jest lepsza.
No, no trochę, tu trochę, wiesz, też już jest, też już żeśmy to nagrzali dość mocno, nie? Także wydaje mi się, że to...
sto pięćdziesiąt pięć koni.
Tak.
To bardzo dobry wynik.
No wiesz, one, one, tak, tylko też... No.
Trzeba, trzeba przyznać, że chyba ten po prostu Marlenki wyszedł rewelacyjnie, a ten bardzo dobrze.
Nie, on się pewnie jeszcze rozchodzi, on jest za świeży ten samochód.
Aha.
On jest, wiesz, on jeszcze pewnie jest... Ale jest bardzo dobry. Mi się wydaje, że to...
No to co, kolejny odcinek z serii Proza Życia.
No.
Taka dosyć świeża proza, ale jeden sześć turbo diesel.
Życia. No właśnie, także tak to wyszło.
Co? Pozdrawiamy widzów. Wujku Kiwi, piąteczka, no do widzenia, jak zwykle.
A, wszystko.
Kończymy odcinek ze Skodą.
Jazda testowa z klientem. Kto jak kto, ale właściciel wie najlepiej, czy jest jakaś różnica, czy nie ma.
O jest, jest, jest bez, bez, bez dwóch zdań.
<laughs> Jest.
Oczywiście.
A jest uśmiech na twarzy?
No czy jak nie?
<laughs> To dobrze.
Przybyło mocy i tak powinno być.
No to się cieszymy.
Tak powinno być.
No dobra, to co?
Dobra robota jest.
Szerokiej drogi, dużo mocy i bezwypadkowości.
No.
Piąteczka.
Piąteczka.